Ciekawego?
A więc jesteś jedno z potężnego potomstwa nieżywego pana. <laughs> Niali wiedziała, że przyjdziesz. Oj tak.
Uważaj, wiedźmo, żadnych sztuczek. Sztuczki, sztuczki, o tak, ona wiele ich zna. Nie bez powodu zwą ją wiedźmą z polany. <laughs> Hihihi, nie, ale widzi, że masz wiele pytań. Odpowie na wszystkie pytania. Nie, ale odpowie, o tak, ona czekała i wiedziała, że przyjdziesz. Ta stara czarownica cuchnie jak onuńce paladyna. Bah, czemuż my zawsze musimy przez popioły iść po diament? To wiedźma na milę czuć ją mocą. Nie dotknę jej, niemniej posiada moc. To był chłopiec, ten zdradziecki półolbrzym mój. Jesteś tu przez Jagaszurę. On sprawił kłopot i tobie, i Niale. Chcesz jego krwi, tak? Tak, chcę dowiedzieć się, jak go zabić. Mów. Tak, Niale zrobi to. <laughs> Zdradziecki chłopczyk nawet nie zauważy, że zemsta nadchodzi. Niale będzie górą. Słuchaj uważnie, pomiociku. Niegdyś wielką kapłanką Bala była Niale, lecz wielki Bal umarł, a ona musiała przypomnieć sobie stare sztuczki i wykradła Jagaszurę, pomiocika, aby wykołysać się w tej świątyni. Nowego pana mordu chciała Niale stworzyć. Głupia stara Niale nauczyła chłopczyka starych sztuczek, także tego, jak usuwać serce. O tak! Chłopczyk usunął swoje serce i trzyma je skąpane w magicznych płomieniach. Dopóki trawi ogień, żadna krzywda nie spotka Jagaszury. Śmierć mu nie groźna, póki ktoś nie ugasi serca. Więc muszę ugasić serce? Jak? Tylko Niale zna magiczne słowa, aby je ugasić. O tak! Aby to zrobić, ona musi mieć własne serce, a chłopczyk ukradł je wiele lat temu i schował je. Znajdź serce Niale, Jagaszury, pomiociku, i przynieś jej. Niale ugasi żar jego serca na zawsze. <laughs> Hihi. Zaskoczony taki będzie zaskoczony. Bardzo dobrze. Znajdę je i wrócę. O tak, <laughs> Niale wywrze zemstę. O tak, idź pomiociku i znajdź biedne serduszko Niale. Znajdź też serce chłopczyka. Ona nie może się doczekać. Okej. No proszę, proszę. Dobra. Tu, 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 tu. O tak, o tak, o tak. O tak, o tak, o tak.
Góry. Podróż trwała 4 godziny. Uuu, niezła muzyczka. Właśnie, który mamy poziom? 13. What? Aha, bo mam wysoki poziom. 19. Kurde, musimy znaleźć gdzieś, kurde.
Tylko chcesz.
Jakąś świątynię albo coś.
Módl się o swe życie, bo właśnie się kończy.
Załatw mi jakieś leczenie. Lepiej to bym dostał za to dobrą zapłatę.
Zaraz cię przytnę do właściwych rozmiarów.
Następnym razem załatw mi jakieś leczenie, parszywy głupcze. W tej chwili!
Nieźle. Dobra, to możemy schować, skitrać.
Czekam. Tak? Skoro tak mówisz.
Cyk.
Ach.
Tu.
Ach, ty przebiegły draniu.
Strzeż się mnie!
Serio? Zamęt? O kurde.
Tak.
To tak. Cyk. Stary w oknie jest ten, dobra. Okej.
Załatwiłam cię na cacy.
Mocniej machaj, mocniej, mocniej, mocniej!
Mocniej, mocniej, mocniej. Machajmy. Tym wszystkim. Katana +1, sztylet, tak, okej.
Załatw mi jakieś leczenie.
O kurde, oni się biją między sobą. Kurde, no nie, to nie, to tak nie może być.
Raz, proszę, bardzo, bardzo proszę!
Mhm. No jest, dobra, idziemy.
Co do tego?
Ja?
Tak, ty.
Możesz jedynie umrzeć!
Co to w ogóle jest? Tibit jakiś, kurde, albo coś.
Zaufanie jest dla głupców i martwych. Przecież nie skrzywdzisz damy, prawda?
Krwi i chwały!
Świetnie.
A teraz zgiń!
Dobra. Okej, dobra, to jest tak. ID, please. Cyk. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Co tylko chcesz.
Dobra, jak to idzie? Okej. Tu nie idzie w ogóle. Ale to tutaj idzie na bank. Dobra, zobaczmy jeszcze raz. Savik. Dobra, poszło idealnie.
Skoro tak mówisz.
Tu, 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 tu. Dobra, ja zrobiłbym to tak. Tak, jeszcze raz. Okej, idealnie. Buffik up. Dawaj psalma. Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu.
Żal Kales.
Pięknie. Dobra, przed złem. Cyk. Cyk. Okej. Eteryczny. Tego daję, kurde, jak najwięcej jak na razie. Dobra, ja potrzebuję to. Okej. Tu idzie kamienna. W sumie... O.
Nie sądziłem, że ta drużyna będzie mnie w stanie zadowolić, ale jestem pod wrażeniem.
No.
Co znowu?
Dobra, na Ezie już nic nie rzucę zbytnio, dobra.
Kabil?
Tak, tak, na mnie jeszcze sobie rzucę. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Odporności. Okej. Tu, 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 tu. Okej, to jest to, to jest to, to jeszcze rzućmy. Dawaj, dawaj. Mhm. Brona przed złem 3 metry, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, lecimy.
Iście.
Poczuj mój
O, czy bo...
Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Tu nic nie ma, dobra. O, już minął speedzik? O kurde, niedobrze. Mhm.
Jeśli tego chcesz.
Double that.
Wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Woo!
Zdaje mi się, że to...
Dawaj, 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 dawaj. Oh shit.
Idź pomyl... O, w porządku.
Przecież nie skrzywdzisz.
Pij tam miksturę. Ty też. Ty drinkuj też.
Niczego się nie boję.
Czekam.
Do roboty!
Tak.
Kastuj, kastuj, kastuj tam, kurde, co się da. Okej, dobra.
Chcesz walczyć?
Dobrze. Pięknie.
Pragniesz?
Utłuc ich, kurde. Pięknie, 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 dobra. Ten musi dostać jakieś większe poty, dobra. Okej, tu idzie to. I fryta, cyk. Dobra.
Nic do tego.
W grupie, poproszę. Nie, nie idzie, idzie to. Pięknie. Dla mnie też to idzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Ty sobie górnij to. Dobra.
Świetnie.
Oh shit. Okej.
Możemy teraz komuś przywalić?
Zrozumiano.
Pięknie.
Zdaje mi się, że to wszystko bardzo cię zmieniło. Jestem gotowa.
O. Co ta kula świeci żarem, na jej powierzchni znajduje się jakiś symbol młota. Nic nie przeszkodziłoby ci dotknięciu. Nie byłoby się bez poparzeń. Okej, dobra. Poparzenie trzeciego stopnia, dobra.
Nic do tego.
Auć, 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 auć. Oh shit. Auć. Okej. Sporo trapów.
Ja? Masz rację.
Dobra. Bardzo sporo trapów.
Świetnie.
Chcesz
Przecież nie
Możesz
walczyć?
skrzywdzisz darmnych
jedynie umrzeć!
Już ja ci
nastaw.
O, wow, ale żem dostał, ja pierdzielę.
Tutaj skończy się twoje nic nie warte życie!
Jedno z moich najlepszych dzieł!
Tutaj skończy się twoje nic nie warte życie!
Oh shit.
Tylko
Następnym razem.
Pomocy! Szybko!
Oh shit. Okej. Banka, jedziemy z koksem.
Załatw mi jakieś leczenie, parszywy głupcze! W tej chwili!
Możesz jedynie umrzeć!
Śmierć idzie już po ciebie!
Następnym razem.
Prosto w ciele!
Czekam.
Pięknie.
O, czy bolało?
Gdzie mnie tu potki używasz? Dobra. Musimy zacząć tych używać potek, kurde. Co to jest? Morgenstern. Dobra. Cyk. O, +1, dobra. Dobra. Dobra, to sobie zamienimy na tak. Tu, tu. Tu, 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 tu. Kurganie, masz, ulecz się. Dobra. Dobra, tu mamy tą stronę.
Mam masę wspomnień o miejscach takich jak to.
Gdzie ty masz tą odporność na ogień?
Bardzo nieprzyjemnych wspomnień.
A, już zużyłaś. Okej, dobra.
Skoro tak mówisz?
Dobra. Okej. Dobra, zapiszmy sobie. U.
Dość tego. Nie mam już nieśmiertelnej energii, która dodałaby mi sił.
Ach, jak długo jeszcze masz zamiar się na mnie wyżywać?
Jestem zmęczony.
Chcę, żebyśmy się zatrzymali.
Och, zasypiam na stojąco. Chciałabym, żebyśmy się na chwilkę zatrzymali.
Oczywiście.
Jak się dzień kończy, to niech się skończy!
3, tak jest.
Czego chcesz?
Ten chce odpocząć, nie ma gadki!
Dobrze, dobrze.
Potrzebuję odpoczynku. Żądam, byśmy się zatrzymali.
Okej.
Wiesz, naprawdę przydałby mi się odpoczynek.
Lepiej co by...
Okej.
O! Zaraz cię... Bez ran jestem bardzo słaba. Nie ma problemu.
Okay. Nice, okej.
Do roboty!
Przecież nie skrzywdzisz damy, prawda?
Gin!
Jeśli
Tutaj skończy się twoje nic nie warte życie!
Jestem najlepszy w tym, co robię, a to, co robię, ładne nie jest!
Następnym razem.
Pięknie, dobrze.
Żeś jedyny.
I chwały! A teraz giń!
No bo to trolle są dobre. Tu jest jeszcze.
Zaraz cię przytnę do właściwych rozmiarów.
Poczuj mój piekielny gniew!
Czego tylko pragniesz.
Okej. Uff. Srogo. Srogo. Ale.